Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Nasze dzisiejsze zestawienie rozpoczniemy od człowieka, który gościł na naszym kanale już dwa razy. Mowa o autorze eksploracyjnego kanału o nazwie Urbex Hill. Dla tych, którzy nie wiedzą, ten kanał nie jest kanałem paranormalnym, a mężczyzna po prostu hobbystycznie zwiedza różne stare i opuszczone już miejsca. I to właśnie dlatego, gdy uda mu się coś dziwnego znaleźć, jak najbardziej warto to zobaczyć. Tym razem Urbex Hill wybrał się do rozległych, ciągnących się przez ponad 15 km tajemniczych tuneli. Jak sam przyznaje, była to jego najbardziej niebezpieczna eksploracja, a w samych tunelach spędził w odosobnieniu cały dzień. A przynajmniej tak mu się wydawało, że był sam. W pewnym momencie podczas pokonywania zawiłych tuneli mężczyzna natknął się na widok, dzięki któremu niejeden z nas natychmiastowo by stamtąd uciekł. Gdy pokonywał kolejny zalany wodą korytarz, wydawało mu się, że usłyszał coś innego niż szum wody, coś podejrzanego. Oczywiście postanowił to sprawdzić. Gdy zajrzał w głąb jednej z odnóg zawiłych korytarzy, okazało się, że z daleka obserwuje go para niezidentyfikowanych istot. Szczególnie dobrze to widać, gdy rozjaśnimy lekko nagranie i oprócz świecących oczu jesteśmy w stanie dojrzeć delikatny zarys masywnej sylwetki jednego z nich. Sylwetki, która nawet nie przypomina człowieka. Plus oczywiście ludzkie oczy nie odbijają w ten sposób światła.
Pamiętajmy, że Urbex Hill znajdował się w tamtym momencie przynajmniej kilka kilometrów w głąb zapomnianych tuneli, a do tego był kompletnie sam. Jak przyznaje mężczyzna, w tamtym momencie cicho opisywał całą sytuację na nagraniu, jednak woda go kompletnie zagłuszyła i wielka szkoda, bo na pewno ciekawie byłoby usłyszeć jego reakcję. Tak czy inaczej, jeśli chcecie obejrzeć pełną wyprawę, to link tak jak zawsze w opisie. Jako kolejne zobaczymy nagranie od jednego z arabskich Ghostbusterów, którzy zdają się zawsze polować na niesławne dżiny. Tym razem przyłączymy się do Jasima, który tej felernej nocy znalazł się w bliżej nieokreślonej opuszczonej lokacji. Jednak nas, zamiast gdzie to jest, bardziej interesuje to, co mu się wtedy przytrafiło, a działo się całkiem sporo.
بسم الله، لا إله إلا الله. شو اللي حركها يا جماعة الخير؟ بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 يا جماعة الخير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
لا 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 لا.
Mimo że początek eksploracji nie przyniósł żadnych podejrzanych aktywności, to mniej więcej w połowie wyprawy mężczyzna zaczął doświadczać dziwnych rzeczy. A co najlepsze, im dalej, tym aktywność zdawała się przybierać na sile.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله العظيم يا جماعة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا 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 لا.
Po czymś takim nawet zaprawiony w walce z dżinami Yasim postanowił się stamtąd wynieść. Oglądając nagrania od arabskich łowców duchów, aż ciężko uwierzyć, że coś takiego jest dla nich na porządku dziennym. Ale to może właśnie dlatego, że jak sami przyznają, zwykle nie mają do czynienia ze zwykłymi duchami, a właśnie z niesamowicie silnymi dżinami. A teraz krótkie nagranie, o którym niestety nie posiadam żadnych informacji. Wiemy o nim tylko tyle, że zostało nagrane w 2008 roku podczas nocnej eksploracji opuszczonego budynku.
Get out the fucking come on.
Nagranie jest prawdopodobnie tylko wycinkiem większej całości, do której niestety nie mamy dostępu. Tak czy inaczej, mimo że bardzo krótkie, to dla wielu, a szczególnie dla miłośników kryptyd, nagranie jest niesamowicie straszne. Pomyślcie tylko, otwierasz drzwi do nieznanego miejsca, a w tym samym momencie na czterech kończynach w twoją stronę biegnie dziwna kreatura, wydająca z siebie mrożący krew w żyłach krzyk.
Często mówimy, że to ma sens, jeśli za najbardziej nawiedzone miejsca na świecie weźmiemy szpitale. Zapominamy jednak o pewnym konkretnym miejscu, które może być jeszcze bardziej przerażające, szczególnie nocą. Mowa oczywiście o kostnicach. To pochodzące z Meksyku nagranie zostało rzekomo wykonane w jednym z takich miejsc, oczywiście wciąż działającym, w okolicy 3:00 w nocy.
La banca no está vacía. Hola. Mierda. Madre.
Mężczyzna pracujący w kostnicy usłyszał hałas w jednym z pomieszczeń, a gdy poszedł to sprawdzić, nikogo w nim nie było. Zamiast tego doświadczył czegoś niewyjaśnionego. To naprawdę ma sens, że takie rzeczy dzieją się w kostnicy i aż z ciekawości poszukam więcej nagrań z takich miejsc i zobaczymy, czy coś w tym może faktycznie być. Na koniec, moi drodzy, coś dla miłośników UFO, a mianowicie dosłownie najlepszy na świecie dowód na to, że coś nas jednak obserwuje. I co najlepsze, nie pochodzi wcale od żadnego pasjonata zjawiskami, a po prostu od człowieka, który starał się zrobić timelapse nocnego nieba. Na kilku zdjęciach spośród setek jest widoczny tajemniczy obiekt szybko przelatujący nad jego domem. Oczywiście za wiele szczegółów na nim nie widać, jednak na nasze szczęście autor tych zdjęć dysponuje naprawdę dobrym sprzętem i jesteśmy w stanie dość mocno przybliżyć. Przy niewielkim przybliżeniu bez problemu możemy zauważyć jakby promień światła wychodzący z obiektu. Jednak gdy zdjęcie przybliżymy jeszcze bardziej, to wygląda, jakby cały spód obiektu składał się ze światła. Największy jednak efekt uzyskamy, gdy delikatnie pobawimy się kontrastem i jasnością. Zobaczcie na to. Cokolwiek to jest, wygląda dosłownie jak spodek, który w górnej części ma jakby sferę dla pasażerów i to z oknami jak w samolotach. Z tego co wiem, obecnie nie ma nawet konceptów takich pojazdów powietrznych, a co dopiero wersji użytkowych. O ile to nie jest najnowsza zabawka jakiegoś Elona Muska, to całkiem możliwe, że tamtej nocy autor tych zdjęć uchwycił niepodważalny dowód na obcą technologię przemierzającą nasze nieba. Niestety mężczyzna nie podzielił się samym zdjęciem, więc możemy jedynie podziwiać to, co tamtej nocy uchwycił poprzez nagranie na YouTubie, a szkoda, bo może gdybyśmy mieli oryginalne zdjęcia, byśmy mogli zobaczyć jeszcze więcej.
I na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko i bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. Oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym ludziom, którzy postanowili wspierać kanał finansowo. Swoją drogą, nie wiem, czy zauważyliście, ale Wasze wsparcie pozwoliło mi zmniejszyć ilość reklam na odcinkach i przez to, mam nadzieję, lepiej się Wam ogląda nagrania. Bardzo Wam za to dziękuję. A teraz czas się już pożegnać. Do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!